W samą porę, chłopcze. Wysłałem z poselstwem do orków dwóch najlepszych rycerzy. Powinni niebawem wrócić. Do diabła! Czy ci orkowie nigdy się nie poddadzą?
W takim razie ruszajmy zniszczyć te bestie!
Pamiętaj, książę, jesteśmy paladynami. Nie przystoi nam zemsta. Jeśli pozwolimy, by ogarnęła nas żądza krwi, staniemy się równie podli jak orkowie.
Masz rację, Uterze.
Jeśli czujesz się na siłach, to chcę, żebyś ty poprowadził ten atak.
Ja? Ależ oczywiście.
Ja zostanę tutaj i dopilnuję, by żadna z tych bestii nie zagroziła ludziom w obozie.
Nie zawiodę cię.
Wiem, chłopcze.
No i witam wszystkich w Warcraft trzy. Jestem Bunio i mamy kolejną misję ludzi. Ym, już możemy nawet używać wieśniaków.
Tak, panie.
Dobra, ten chyba... A nie, myślałem, że tylko tam będzie stał.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Tutaj mogę skrzynki rozwalić.
Nie trzeba mi się kłaniać. Nadchodzi sprawiedliwość!
A to jest drużyna, dzięki czemu mogą zostać wskrzeszeni na ołtarzu.
Mądry plan.
Dobra.
Jak najbardziej.
Zwój ochrony.
Mądry plan. Jak najbardziej.
To wiesz co? Ty też sobie tak pobiegaj.
Mądry plan. Na honor.
A cóż ci się może trafi? Wieśniaków dwóch sobie zrobię. W ogóle niech idą do kopalni. Tu wystarczy mi dwóch. Jednego sobie capnę.
Więcej pracy? Gotów do pracy.
Tak, panie.
I przydałby się barak, to znaczy koszary. Buduj mi tutaj.
To ja już pójdę.
Nie, nie pójdziesz. Zrobisz barak, to znaczy koszary.
Gotów do pracy.
O! Chodź.
Światłość jest mą siłą.
Mamy orków.
Poczuj mój gniew.
Ty zabij tego.
On ma dziesiąty, a ja dopiero drugi.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Dobra, tego samego bicie. No, ubij go. Dobra. Pięknie.
Jak najbardziej.
Za dużo doświadczenia nie dostałeś, widzę.
Na honor.
Pobiegaj sobie dalej. Nie, nie chce mi się dodatkowych chłopów. Jeszcze jeden się przyda. I będzie już max. O, nie mam żadnych upgrade'ów.
Skończone.
A w ogóle to można zamienić wieżę strażniczą.
Gotów do pracy.
Tylko pewnie teraz z tej strony będzie atak. No dobra, wiem, że jesteś gotowy do pracy, ale wybuduj mi jeszcze...
Tak, panie.
U, nie ma żadnych domków.
Tak, panie.
Tutaj. Teraz troszeczkę tak więcej do ścinania drzewa. Po dziewięćdziesiąt. Jeszcze nie jesteśmy na żołnierzy.
Gotów do pracy.
To pracuj ciężko. A ty tutaj pójdziesz.
Gotów do pracy.
Cieszy mnie to.
Skończone. O co chodzi?
To też mnie cieszy.
Modernizacja zakończona.
To ja już pójdę.
Modernizacja zakończona.
Światłość jest mą siłą.
Modernizacja zakończona.
Ty tutaj pójdziesz.
Za mojego ojca, króla.
To mo- modernizacja zakończona jest śmieszna. Widzę, że nasz Uter i tak mnie leczy.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Więc ja nawet nie muszę marnować many. Jak coś żołnierze by się przydali. Pięknie, będzie całych trzech. A, mam sześciu zrobić.
Skończone.
To jest moje zadanie jedynie.
Co?
To samo, tylko w czterech różnych smakach.
Nie mogę tu budować. Tak, panie.
Gotów do akcji.
Służę światłości.
Dobra, dobra, niech on tutaj postoi. Chyba że teraz przyjdą z tej strony. Dobra, tam. Jeszcze jeden.
Gotów do akcji.
Dobra, już wszystkie wieżyczki są.
Skończone.
To super, że skończony, napraw mi tu.
O co chodzi? To ja już pójdę.
To jest akurat trochę głupie przetłumaczone chyba.
Gotów do akcji.
Więcej pracy?
To już sobie pójdę. Dawajcie następnego żołnierza.
Gotów do akcji.
Tak, jak naprawiam, to niestety tracę zasoby. Dobra, ostatni będzie.
Tak, panie.
Naprawiłeś, to chodź.
Gotów do akcji.
Dobra, pościnaj.
Dobrze.
Modernizacja zakończona.
Dobra, ostatni wyjdzie, będzie po zadaniu.
Gotów do akcji.
A jeszcze tak się nie przypatrzyłem, co oni mogą zbudować.
Co?
Dobra, chodź. Yy, tartak mamy. Mamy, mamy. No dobra, no to zbuduję jeszcze jeden domek. Fuck. Się nadzieję na filmik.
Głupcze! Czarnoksiężnicy z klanu Czarnej Skały przemówili. Wkrótce z niebios niczym grad spadną demony i świat ogarnie pożoga.
Już to kiedyś słyszałem. Czy wy, orki, niczego się nie nauczyliście? To tylko lustrzane odbicie. Parszywe psy. Co też oni knują?
Zbliża się godzina zagłady. Niech ta marna ofiara zadowoli naszych demonicznych władców.
Parszywe dranie! Nie ujdzie wam to płazem!
Wyrżnąć orków. Wyrżnąć ich wszystkich!
Więcej pracy? Tak, panie.
Już myślałem, że się zatrzymali.
Rozumiem.
Masz, buduj. Mm, widzę, że na razie nie ma co do roboty, więc się przejdziemy i pozwiedzamy terytorium.
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej.
O.
Mądry plan. Na honor.
Łowcy smoków.
Witaj, dobry człowieku. Chcesz z nami zapolować?
A na co tu polujecie?
Na smoki pewnie.
Na czarne smoki. Mówią, że ich krew może zakląć oręż ogniem.
Ogniste zaklęcie, którego szukacie, może okazać się bardzo przydatne.
Bestia, na którą polujemy, to Sirinax. Jeśli nam pomożesz, potwór nie będzie miał żadnych szans.
Skończone.
Dobra, zaraz do was, do was wrócę.
Więcej pracy?
Pewnie teraz mogę zatrudnić właśnie.
Nałóż więcej farm.
Aha, bo dostałem, dobra. Ile im? Trzy ten.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Chodźcie.
Na honor. Oczywiście.
No, mamy już strzelców, jest dobrze.
Jak najbardziej. Na honor. Jak najbardziej.
Potrzebujemy trochę żołnierzy zostawił.
Mądry plan. Jak najbardziej.
Tu nie mamy smoków.
Mądry plan.
Tutaj mamy pierwszego.
Jak najbardziej.
A to jest mały.
Skończone.
Tak, panie. Jasne. Tak, panie.
Tak jak widać, niestety żołnierze mi są zbędni.
Jasne.
Służę światłości. Oczywiście. Jak najbardziej.
No i pięknie.
Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Mądry plan.
Śmiesz się ze mną mierzyć? Wy śmiertelnicy! Robicie się coraz zuchwalsi.
Wow.
Mądry plan. Zanieśmy serce krasnoludom.
Zabijcie. Dobra.
Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej. Mądry plan. Oczywiście.
No to była nawet trudna walka.
Jak najbardziej.
Prawie by mi jeden zginął.
Oczywiście. Jak najbardziej. Światłość jest mą siłą.
Wy się przejdźcie tutaj, żebym w filmiku żadnego nie stracił.
Na honor.
O co chodzi?
O ten tramwaj co nie chodzi.
Dobrze.
I trochę strzelców.
Służę światłości.
Puśćcie naszego Arthasa.
Czego ci trzeba?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Przekuję waszą broń, aby raziła żywym ogniem.
Gotów do strzału!
Uuu, kulownia. Pięknie.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Skończone.
Mądry plan.
A może tak by się wszyscy ruszyli?
Oczywiście. Na honor.
A ten ich zablokował.
Tak, panie.
Rób więcej domków. O, coś mo...
Tak, panie.
Dobra, już widzę, że coś mogę zrobić, chyba że...
Gotów do strzału!
Tak. O to mi chodziło.
Wszystkie upgrade'y.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Co one mi dają? Zwiększa obrażenie za... Mhm. Wzmacnia pancerz, zwiększa obrażenie. I co my tu mamy? Coś tutaj nie ma żadnych...
Gotów do strzału!
Nie wiem, bardziej jakoś chyba wezmę sobie strzelców.
Czego ci trzeba? Czas ruszać!
Skończone.
Światłość jest mą siłą.
O co chodzi? To ja już pójdę.
Służę światłości.
Idziemy.
Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Plugawy nędznik.
Zabijcie tego.
Gotów do strzału!
Jak najbardziej. W imię króla, mojego ojca.
Nie muszą wroga obchodzić
Mądry plan. Oczywiście. Na honor.
Badania zakończone.
Jak najbardziej.
dookoła, tylko po prostu strzelać do niego.
Mądry plan.
Mi się wydaje, że tam ta droga będzie dobra, to pójdę w drugą stronę.
Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor.
Skończone.
Jak najbardziej. Na honor.
Gotów do strzału!
To jest super.
Mądry plan. Na honor.
O i mam gnole.
Mądry plan. Nic cię już nie uratuje.
Ciekawe, co dostanę od nich.
Poczuj mój gniew. W imię króla, mojego ojca.
Dostałem miksturę many, która jest mi na razie zbędna.
Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej.
Dobra, ty tam masz coś budować.
Tak, panie.
Atakują nasze oddziały!
Dobrze.
O, jeden mi padł.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Chodźcie tutaj.
Murloki? Tutaj? Pewnie mają w pobliżu obozowisko.
No to i odwiedzimy.
Oczywiście.
Na pewno coś ciekawego tam znajdziemy.
Jak najbardziej. Poczuj mój gniew.
O, to będzie super. Większa pancerza, użytek za życia.
Skończone.
Na honor. Jak najbardziej.
No i jedziemy dalej. Tutaj nic nie ma.
Na honor. Oczywiście.
I na mój Artasek już ma więcej obrażeń.
Mądry plan. Jak najbardziej. Na honor.
O. Tak, jeżeli tego użyję, to oni automatycznie przerzucą się na moich strzelców. Czego bym nie chciał. Artes jest wytrzymały
Oczywiście.
i szybciej sobie regeneruje życie niż moi strzelcy, którzy mi się przydają.
Tak, panie.
Badania zakończone.
Więcej strzelców.
Potrzeba więcej złota.
Co?
To samo, to samo.
Tak, panie.
Dobra, lecimy dalej.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Tam było przejście, chyba było.
Mądry plan.
Coś ominąłem.
Jak najbardziej.
Tu jest obóz.
Oczywiście.
Dobra.
Na honor. Plugawy nędznik.
Zabijmy tego. Słabiutcy są.
Mądry plan. Poczuj mój gniew. Jak najbardziej.
Skończone.
Na honor.
Dobra, tego bicie.
Nadchodzi sprawiedliwość. W imię króla, mojego ojca. Poczuj mój gniew.
Dobra, ubicie tego.
Jak najbardziej. Nic cię już nie uratuje.
Szkoda, że się nie stakują. Nie, nie stakują się.
Za mojego ojca, króla.
Ubicie go. Ubijcie go.
Oczywiście. Nadchodzi sprawiedliwość.
Tam chyba jeszcze jest jeden barak. Albo barak, albo coś innego. Zobaczymy. Najpierw wszystkie baraki trzeba zniszczyć, aby mnie już nie odwiedzali.
Jak najbardziej.
Bo i tak chyba expa już nie dostanę.
Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście.
Nie, nie ma nic tu.
Mądry plan. Na honor.
Dziwne.
Mądry plan.
Dobra, zniszczę im osadę. A nie mogę się poruszyć? Nie.
Tak, panie.
Hmm. Kuźnię już mam tam.
Rozumiem.
Buduj domki.
Potrzeba więcej złota.
To super. No, reszta też by mogła postrzelać.
Jakieś niebezpieczeństwo? Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan.
To jest chyba kuźnia ich.
Nałóż więcej.
Skończone.
Światłość jest mą siłą.
Ta, maksymalny poziom już jest na tą misję.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Rozwalmy wszystko.
Co?
Hmm, chyba jeszcze tylko jeden domek. I będzie max.
Dobrze.
To jest chyba dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt max.
Gotów do strzału!
Służę światłości.
Cieszy mnie to. Dobra.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Ich baza została zniszczona, to teraz lecimy na tego,
Oczywiście. Na honor. Oczywiście.
Skończone.
Na honor.
nie wiem, maga?
Oczywiście. Mądry plan.
Jak tam był? Kapłan?
Jak najbardziej.
Nie pamiętam.
Oczywiście.
No chodź tutaj.
Jak najbardziej.
Tak szybciutko.
Poczuj mój gniew. Na honor. Mądry plan. Nic cię już nie uratuje. Na honor.
Jakbym to wcisnął i by był tylko mój Arthas w walce, to po prostu przeciwnik by uciekał.
Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej.
Eee, jeszcze się cofnijmy.
Oczywiście. Na honor.
Jeszcze zobaczę, co tutaj mam.
Jak najbardziej. Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście.
O, gnole.
Mądry plan.
Bardzo dobrze.
Na honor.
Jeśli mają coś dobrego do oddania.
Za mojego ojca, króla.
E, mikstura leczenia. Nic jakiegoś... Nic specjalnego. Jeszcze tam coś będzie może. Dobra, użyjmy tego.
Jak najbardziej.
I chodźmy.
Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor.
Dobra, z tego co widać to już chyba
Mądry plan.
wszystko. To czas zabić ich.
Na honor. Mądry plan. Oczywiście.
Ciekawe, z jaką szybkością dojdą
Powiedz tylko słowo.
ci.
Oczywiście.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. W imię króla, mojego ojca.
Bij tego.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Na honor. Za mojego ojca, króla.
A akurat dobrego biłem. Za drugim razem.
Dobrze się spisałeś, chłopcze. To było piękne zwycięstwo.
Sam nie wiem, Uterze. Orkowie składali w ofierze ludzi z miasteczka. Myślę, że próbowali wzywać demony.
Wiem. Nie trać nadziei. Orkowie hołdują zamierającym tradycjom. Ich demony pokonaliśmy już dawno temu. Wracajmy do domu. To był ciężki dzień.
Bardzo ciężki. No dobra, koniec tej misji. Zapraszam na kolejne. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Cześć!